Nazywam się Wiola Polańska, jestem z okolic Krakowa. Chciałabym Państwu powiedzieć krótko historię mojego męża. Ponad dwa tygodnie, uległ, dwa tygodnie temu uległ poważnemu poparzeniu drugiego i trzeciego stopnia twarzy oraz dłoni. Miał trzykrotnie ściąganą skórę w trakcie pobytu w szpitalu, skórę martwiczą. I wtedy tak potajemnie trochę poza wiedzą lekarzy wspierałam go prostikiem. Od dziesięciu do dwunastu kapsułek prostiku zażywał w ciągu dnia. Do tego aloes, DuoLife dzień i noc oraz dwa proselekty przeciwzapalnie. Mówiono, że to będzie długie leczenie, do tego bardzo możliwe, że skończy się jeszcze przeszczepem oraz później rehabilitacją. Teraz mija ponad właśnie dwa tygodnie od tego też zdarzenia i dzisiaj właśnie miał udać się do lekarza po zgodę do, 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 do powrotu do, do pracy, dlatego że już nie ma żadnego praktycznie śladu oprócz delikatnie cieńszej skóry na jednej z rąk. Także bardzo polecam osobom, które uległy poparzeniom. Dziękuję.